Przypomnij sobie, co dla Ciebie oznacza słowo przedsiębiorstwo, firma. Bardzo często słyszę o tym, że ktoś jest przedsiębiorcą albo przedsiębiorczynią, a tak naprawdę, kiedy wejdzie się w szczegóły, okazuje się, że pracuje na etacie, jest freelancerem, ale rozlicza się na kontrakcie B2B. Czyli de facto nie ma umowy o pracę, tylko wystawia fakturę, ale umówmy się, jest to praca taka na etacie w kontekście naszej usługi. I oczywiście to nie tak, że krytykuję to rozwiązanie, że to jest nasz świadomy wybór, rejestrujemy działalność najczęściej po to, żeby zoptymalizować sobie podatki, uwolnić pewne rzeczy. Jest wszystko w porządku. Natomiast zdarza się również tak, że my chcemy budować jakieś tam przedsiębiorstwo, czy też jesteśmy freelancerami, na przykład agent ubezpieczeniowy, jest osobą, która chce pracować samodzielnie, ale pracuje osobiście. Kiedy te osoby zasmakują trochę wolności, trochę samodzielności, to bardzo często myślą sobie, że można byłoby zrobić kolejny krok, poszukać innych klientów, żeby nam to dało większą stabilizację. I bardzo często rozpoczyna się od tego, że ja mam jednego dużego klienta, który zajmuje mi prawie 100% mojego czasu. Ja myślę o tym, żeby znaleźć kolejnego klienta, ale jakby nic się tam nie dzieje, bo tego czasu nam brakuje. Bardzo często latami tkwimy w takich sytuacjach, kiedy z jednej strony chcemy odejść, z drugiej strony nie mamy jeszcze nowych klientów, bo nie mamy czasu ich znaleźć, bo ten duży klient pochłania większość naszego czasu. Kiedy myślimy sobie o tym, że my chcemy rozbudowywać firmę, nie możemy czekać do sytuacji, aż ten duży klient odejdzie. Zdarzały się takie sytuacje, kiedy na przykład wirtualna asystentka pozyskała bardzo dużego klienta, 100% czasu poświęcała temu klientowi. Pamiętam, jak rozmawialiśmy i ja mówię, słuchaj, wiesz co, to nie jest dla ciebie bezpieczne. Bo jak ten klient zrezygnuje, to ty zostajesz z ręką w nocniku i będziesz musiała szukać sobie klientów. Ja ogólnie wyznaję zasadę, że mali powinni pracować z małymi, średni ze średnimi, duży z dużymi, bo jest to taki sam podobny przynajmniej poziom ryzyka i zrozumienia. Natomiast jeśli duży pracuje z małym, to ten mały właściwie nie ma mocy negocjacyjnych. Jeżeli wpadamy w taką pułapkę, że obsługujemy dużego klienta, to z mojej perspektywy już wtedy warto zatrudnić sobie osobę, czy też współpracownika, kogoś na B2B nawet, kto w części odciąży nas z tych obowiązków po to, żeby uwolnić sobie czas na pozyskiwanie mniejszych klientów, także w momencie, kiedy dojdziesz do wniosku ty albo twój klient, ten duży klient, że on rezygnuje, to ty nie zostajesz z ręką w nocniku i masz już zapewniony byt w postaci innych mniejszych klientów. Zobacz, że odejście małego klienta, jeżeli ty masz kilkunastu, kilkudziesięciu małych klientów, nie boli. Ale odejście dużego klienta, jeśli on stanowi 90, 80, 70% Twoich przychodów, no może oznaczać dla Ciebie właściwie bankructwo firmowe. Warto z mojej perspektywy cały czas zastanawiać się nad tym, jak nie uzależniać swojego bytu, swojego rozwoju, swojej firmy od pojedynczego klienta. Jeżeli potrzebujesz więcej wskazówek na temat tego, jak skalować, jak budować firmę, jak podejść do klienta, procesów automatyzacji, delegowania, to serdecznie polecam Ci nasz poradnik jak skalować małą firmę. Mam nadzieję, że znajdziesz tam dużo ciekawych wskazówek. Link do tej książki w opisie tego filmiku, a ja bardzo dziękuję Ci za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem.